Dzień dobry, witamy z, Chorze, z Chorzemina, z nami prezes klubu Orkana Chorzemin Dariusz Brychcy. E, Panie prezesie, jak to się dzieje, jak, jak się robi na takiej w sumie no niedużej miejscowości piątą ligę?
Witam serdecznie. Jak się robi, rzecz jest prosta. Trzeba mieć e, dobrych zawodników, trzeba mieć dobrych, dobrych kibiców i ludzi sprzyjającym klubowi. Wtedy, wtedy się rodzi, rodzi się A-klasa, rodzi się B-klasa, rodzi się okręgówka i, i tak się zrodziła piąta liga, e, którą już jesteśmy od dwa tysiące osiemnastego roku, od, no, dwa tysiące osiemnastego.
Macie też tutaj lokalnych przeciwników. Tydzień temu, czy to mecz z tutaj z, z sąsiadem praktycznie z Zamiedzy, z Płomieniem tak. Przyprostynia. Czy faktycznie to taki mecz, który największe emocje u was wzbudza? Z sąsiadem, czy niekoniecznie?
No powiem Ci tak, no oczywiście, że, że zawsze, zawsze jakieś takie, takie waśnie i, i, i mecze z drużynami, które, które są obok nas, no sprawiają, że, że są jakieś dreszczyk emocji, ale powiem szczerze, że na, na ostatnim, na ostatnich derbach, tak bym powiedział, było bardzo spokojnie, gra była wyrównana, no wygrał lepszy, co zrobić?
Dodamy tylko dla kibiców, że punkty pojechały do Chorzemina.
Dokładnie tak.
Wszystkie trzy zresztą.
Tak.
I już naprawdę ostatnie pytanie. Obiekt bardzo fajnie zadbany. E, widzę sztuczne, sztuczne oświetlenie, murawka przycięta.
Dziękujemy.
E, rozumiem, że to tutaj lokalnymi siłami wszystko.
Oczywiście, że tak. Wszystko lokalnymi siłami i po prostu wszystko robimy w czynie społecznym. Także tutaj e, nikt z zarządu nie zarabia, tylko za, zarabiają trenerzy.
Jasne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Obiekcik w Chorzeminie bardzo fajnie zadbany. Widzimy, boisko jest oświetlone. E, także można grać po zmroku, trenować. Jest tablica świetlna, bardzo fajnie przygotowana murawa. Także widać, że wielkopolska gospodarność, jak najbardziej można ją tutaj na boisku zobaczyć. Tak jak mówiliśmy, e, obiekt bardzo fajny, szatnie świeżutko po remoncie, super zaplecze prysznicowe, także naprawdę jak na tak malutki obiekt, nic, tylko grać. Świetne, nowiusieńkie prysznice. No i udało się także zmieścić stół Wojtka Suszyckiego, jeżeli ktoś potrzebował fizjoterapii przed meczem, jakiegoś masażu, tejpowania, tym podobnych rzeczy, to jak najbardziej mógł skorzystać. Kolejny nasz rozmówca, tym razem trener pierwszej drużyny Paweł Nawrocki. E, Paweł, jak sobie myślałem o tym meczu, to wydaje mi się, że to będzie taki mecz, który z, jakby trochę określi nasz, nasze miejsce w tej lidze. Jeżeli go wygramy, być może będziemy walczyli gdzieś o środek tabeli. Jeśli go przegramy, to pewnie walka o utrzymanie. Czy zgadzasz się, czy za wcześnie, żeby w ogóle takie tezy wysnuwać?
Troszeczkę racji w tym jest, ale, ale myślę, że za wcześnie musimy pracować, a tak jak powtarzałem chłopakom w pracy, w, chłopakom w szatni, Dla mnie najważniejsza jest praca, ja wierzę w pracę, jeżeli będziemy dobrze wykonywać swoje obowiązki, a tak jest, to punkty przyjdą.
Zmieniłeś obydwóch wahadłowych na dzisiejszy mecz. Możesz powiedzieć, skąd ta zmiana? Od pierwszej minuty Mateusz Ziarnowski, Pat- Patryk Koc.
Staram się dać coś w ofensywie, bardzo fajnie wyglądał Adrian Pietrowski w ostatnim meczu, pięterko wyżej, dlatego tak zadecydowaliśmy.
Czyli zwolniło się miejsce dla Mateusza.
Tak jest.
I do bramki wraca Franek Kanduła.
Zgadza się. No tak jak mówię, no, rywalizacja jest fajna. Mamy trzech równorzędnych bramkarzy, dwóch jest w kadrze, dwóch walczy o miejsce i, i tak tego będziemy się trzymać.
Do składu wraca nasz podstawowy obrońca z poprzedniego sezonu, Janek Stasiak.
No Janek Stasiak wiadomo, że miał uraz, baliśmy się troszeczkę o jego zdrowie, ale on wie, że jest ważnym dla nas zawodnikiem i, i dzisiaj od początku.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.
Dzisiaj będzie um, transmisja na poziomie ekstraklasy. Tutaj, o, gdzieś, tutaj, tutaj, na, dzięki um, temu, że zgodzili się na to lokalni działacze, będziemy transmitowali e, z dachu mecz, także powinny być super, e, super widoki. Jak widzieliśmy, nasi kibice na miejscu, mimo że wyjazd bardzo daleki, też są i będą wspierać naszą drużynę z trybun. Z nami Robert Grań. Robert, najdalszy wyjazd, sto pięćdziesiąt kilometrów. Jak podróż minęła?
Przyjemnie w sumie, znaczy no na pewno jest męczące. Ja to na przykład nie lubię <laughs> strasznie jeździć busem na dalekie wyjazdy, no ale nie było wcale tak źle.
No, najgorsze już za tobą, teraz już będzie wszędzie bliżej.
Tak jest. Busik też fajny, także klimatyzacja była, dobrze jest.
Tak, Nowa Bus zawsze, co może, to dają radę, żeby było nam jak najlepiej. E, Okej, Robert, jakie założenia na dzisiaj? Co tam trener? Możesz coś powiedzieć, co tam trener w szatni?
Znaczy no założenia tak naprawdę te same, no chcemy grać piłką, chcemy na początku trochę przebadać rywala. No i cóż, no nic nowego tak naprawdę nie będzie, no tylko musimy poprawić skuteczność i myślę, że będzie dobrze.
Siedzi was trochę ten mecz z Lubuszaninem, gdzie absolutnie nie byliśmy gorszą drużyną, ale niewykorzystane sytuacje spowodowało, że nie, nie wygraliśmy.
No trochę może siedzi, ale myślę, że już trochę, trochę czasu minęło od tego. No, no mówię, no to jedynie skuteczność, to tylko od nas zależy, co dzisiaj tutaj będzie. No tak naprawdę no to mało wiemy o tym przeciwniku. No ale trenowaliśmy cały tydzień pod tą skuteczność. Mieliśmy dwa treningi typowo strzeleckie, no i myślę, że to zaprocentuje dzisiaj.
Murawka chyba super, co? Do grania.
Mhm. No ja naprawdę jestem zdziwiony, nie spodziewałem się, że będzie takie fajne boisko. Atmosfera też fajna.
Obiekt zadbany, tylko grać.
Tak jest. Także nic, tylko grać.
Jedyny minus upał.
No, ale tego nie przeskoczymy, nie?
I dla dwóch drużyn taki sam.
Tak jest, dokładnie.
Okej, dziękuję, Robert.
Dzięki.
Upał w Chorzeminie straszliwy, także widzimy wiadra z wodą przygotowane. Będzie można się w trakcie meczu ochłodzić.